Pamiętacie, jak Ubisoft zarzekał się, że na 100% weźmiemy udział w E3? No to nie wezmą. No a pamiętacie, jak spekulowaliśmy sobie o Assassin's Creed Mirage, że może wyjdzie w czerwcu, może we wrześniu, może w sierpniu? No to prawdopodobnie nie wyjdzie w ogóle w tym roku. Zapraszam do materiału. No i jeszcze słowem wstępu zapraszam Was do zostawienia lajka, subskrypcji, no i zostawienia komentarza, co o tym wszystkim sądzicie, no i zostawienia followa na Twitchu, bo będziemy sobie niedługo streamować. A tymczasem ruszamy z materiałem. Tak więc, moi drodzy, o co dokładnie chodzi? Wczoraj wieczorkiem przeglądam sobie newsy, no i moim oczom ukazał się nowy leak, który to mówi o tym, że Assassin's Creed Mirage prawdopodobnie zostanie przesunięty na 2024. A dokładnie mowa tutaj o przełomie 2023 a 2024. Nie były tam podane żadne powody, dla których by miało to mieć miejsce, aczkolwiek jak wiemy, w ostatnich czasach z Ubisoftem nie dzieje się dosyć pozytywnie, tak więc możliwe ma to wpływ po prostu te wszystkie różne rzeczy i zwolnienia, i zmiana po prostu trybu wydawniczego i ograniczenie tej palety gier, no bo jak mówiłem wcześniej w materiałach, oni po prostu chyba zrzucili się za bardzo na głęboką wodę, co spowodowało, że po prostu musieli odciąć kilka tytułów, nawet niektóre, które były w bardzo zaawansowanym stadium. No i tutaj leaker, a dokładnie dataminer, o którym wam ostatnio wspominałem a propos przecieków co do awatara i preordera, jeżeli nie widzieliście materiału, to zapraszam was serdecznie. On tutaj też dokopał się, czy też dotarł do swoich informatorów, bo prawdopodobnie jakiś ma i najwidoczniej jest to poważana osoba w gamingu, bo nawet sam Tom Henderson podał dalej tego newsa, że są takie przecieki. No i on tutaj zaznaczył, że i Assassin's Creed Mirage, i projekt Orlando, którym jest nowe The Crew, czyli ta ścigałka, chyba Motorfest, jeżeli dobrze się orientuję, będą opóźnione. Nic on tutaj dodatkowego nie podał, tak jak wspomniałem przed chwilą. Jedyne co mieliśmy adnotację taką, że prawdopodobnie Mirage funkcjonuje, jest tworzony dalej na starym silniku. Co by sugerowało, że po prostu jest tworzony na tym samym silniku co Valhalla. I wydaje mi się, że chodzi tutaj o to, że nie został on ulepszony. Ja osobiście to w ogóle nie podejrzewałem Ubisoft, że oni zrobią jakiś upgrade tego silnika specjalnie do nowego Assassina. Jeżeli te plotki, które były o tym, że ten Mirage był początkowo jako DLC do Valhalli, no to w sumie nie ma innego punktu widzenia, nie? No czemu mieliby upgrade'ować? Jeżeli zaczęli tworzyć już tam, a później po prostu stwierdzili, nie no, zróbmy z tego jednak osobną grę, no to żeby nie ingerować w silnik, żeby nie wyszły jakieś następstwa, błędy i tego typu rzeczy podczas upgrade'owania silnika, żeby im się nie rozjechała ta gra, a przynajmniej tak u mnie to z punktu logicznego wygląda, no to raczej normalnym jest następstwem, że nie zupgrade'owali tego silnika, więc dla mnie to nie jest jakimś tam ujmą, że jest dalej ten sam silnik. Po prostu chcę dostać historię i żeby nie była za bardzo zabugowana. No a sam Ubisoft, jak wspomniałem, ma bardzo dużo problemów, dlatego osobiście mam nadzieję, że nie opóźni się ta premiera i dostaniemy gdzieś tam w okolicach najwyżej, najpóźniej ten wrzesień. No ewentualnie niech już będzie ten listopad, jak to zazwyczaj ma miejsce premiera Assassin's Creed. No i dajcie znać, co wy o tym sądzicie, czy są takie możliwości, bo tak jak mówię, to jest przeciek i mimo tego, że widać, że są jakieś podstawy, by wierzyć jemu, bo ma jakiś tam procent zaufania, który nawet Tom Henderson pokazuje, to jednak nie jestem przekonany do tego, że oni to opóźnią. Ale z drugiej strony, patrząc na ich działania w ostatnim czasie, jest to możliwe. No a drugim takim newsem, o którym właśnie wspomniałem, to jest to E3 2023, na którym Ubisoft już jakiś czas temu zadeklarował się, że będzie. I tak właśnie też wczoraj dostaliśmy newsa o tym na VGC, czyli Video Game Chronicles, taki trochę statement Ubisoftu, że jednak, no co prawda oni tutaj się zarzekali, że będą i oświadczenie wydali, ale jednak pójdą tym razem inną ścieżką i zrobimy 12 czerwca Ubisoft Forward nowe. Czyli i też to będzie w LA, czyli nie chcą być pod szyldem E3. Wydaje mi się, że jest to spowodowane po prostu tym, że żadna z większych firm, czy Nintendo, czy Xbox, czyli Microsoft, nie deklarowali się, że będą brać udział w E3, a po prostu postanowili sobie sami zrobić taki event. Nie wiem, czy może być to czymś jeszcze spowodowane. Dodatkowo miejmy nadzieję, że w tym momencie ogłoszą nam, co dalej z Assassin's Creed, Avatarem, co dalej, czy musimy czekać jeszcze dłużej, czy Assassin's Creed wyjdzie w pierwszej kolejności, czy Avatar może w końcu nadejdzie, a może właśnie powodem przełożenia Assassin's Creed jest chęć dowiezienia Avatar Frontiers of Pandora, bo jak się domyślam, tam są pewnie jakieś terminy, które na nich narzuca 20th Century Fox, które to jednak będzie prawdopodobnie ono wydawać. A więc jeżeli Ubisoft się deklarował, że stworzy Awatara, no to jednak są jakieś tam zobowiązania wobec nich i może to jest, że przekierowali po prostu całe swoje siły robocze teraz na Awatara, żeby go już dopieścić, skończyć i nadać już datę premiery po prostu. No i później będą kontynuować kolejny główny projekt, czyli Mirage, nie? Wydaje mi się, że mogłaby być taka kolej rzeczy w firmie. No i w sumie na tą chwilę tak to by się prezentowało. Nie mamy tutaj niczego więcej do dodania. Tak trochę z jednej strony są predykcje negatywne, z drugiej niby nie wezmą udziału w E3, no ale jednak zrobią swój event, więc w sumie na jedno wychodzi. Jakie to ma znaczenie? Czy będą na E3, czy będą samemu? Nie widzę tutaj żadnych ani negatywnych rzeczy, ani pozytywnych, po prostu sobie się oddzielili, nie? No a tymczasem dajcie znać, co wy o tym myślicie, zostawcie suba, lajka, no i zapraszam do followowania mnie na Twitchu. Miłego dnia wam życzę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Siemano, cześć, cześć, cześć!